Czy ktoś mógłby zadzwonić na policję?
Pani sędzio, nie musi pani wzywać policji.
Proszę odejść i wpuścić mnie do domu.
Ale ja pani nie bronię, przecież pani może iść.
Proszę odejść i wpuścić mnie do domu.
Pani sędzio, ja pani nie stoję na drodze. Proszę nie robić komedii, ja pani nie stoję na drodze. Ja tylko chciałem spytać, dlaczego pani zagłosowała za piekłem kobiet.
Idę na policję.
Dobry.
Dobry wieczór.
Chodź, chodź.
Dziękuję bardzo. O, no i filmuję
No dobrze, dobrze.
I kolejny.
Dobrze, to weźmiemy panią do no chodź, chodź.
Nie, to może nie być, ale...
Tak, jak najbardziej. Proszę.
To panowie policjanci jak taksówka? Czym mogę panu pomóc?
Znaczy to właśnie chciałem się zapytać, jaka jest sprawa, że pan śledzi tutaj panią, tak? Coś się stało?
Nie, ja nie śledzę pani sędzi, tylko chciałem jej zadać pytanie.
Dobrze, proszę pana, ja rozumiem, pan jest dziennikarzem, to...
Ze mną, czyli z tym źródłem zagrożenia. Czy uważa pan, że ja jestem prawdziwym zagrożeniem?
Proszę pana, ja nie jestem w tej chwili w stanie ocenić, co pan robił chwilę wcześniej wobec tej pani, tak? Dla mnie jest to pani, jest obywatelem naszego kraju i poczuła się zagrożona. W takiej sytuacji przyjeżdżamy my i musimy zadziałać, tak? Jest pan naszym obywatelem.
A jaka jest faktyczna podstawa prawna pana interwencji?
No.
Proszę pana, pan został wskazany jako osoba, która zagraża tej pani. To jest...
Tak. A to...
Proszę o stosowny przepis.
Proszę pana, nie będziemy się bawić w kotka i myszkę w tej chwili. Zostało panu wszystko przedstawione.
W dalszym ciągu ja proszę o podstawę faktyczną. Czy zwrócili panowie pani sędzi uwagę, że jest obowiązek noszenia masek?
Oczywiście wspomnieliśmy o tym i w dalszym ciągu będzie postępowanie wobec pani sędzi. Dalej będziemy już...
Czy co, ustalił pan, że jednak nie stanowię zagrożenia na ulicy?
Znaczy wie pan, dla nas pan nie stanowi zagrożenia, ale
W chwili obecnej naszej interwencji pan nie stanowi żadnego zagrożenia, ale co działo się wcześniej?
Zapewniam pana, że nie stanowiłem tego zagrożenia, ale nie może pan też niczego zakładać.
Ja w chwili obecnej, jak przyjechałem, nie zauważyłem, że było jakiekolwiek zagrożenie.
Będzie to można zobaczyć na filmie i pan też to zobaczy.
Dobrze, jak najbardziej. Także panom dziękujemy.
w razie
Dziękujemy. No i co?
Tak.
I panowie teraz tych 100 metrów zawiozą panią sędzię?
Nie mogę pana informować, ja dalej będę w tej interwencji czynił.
Dobrze, to będę w takim razie obserwował, jak ta sytuacja się potoczy dalej.
Dobrze, panu dziękujemy i dobranoc.
Ja również. Dobranoc.
Gdzie pan zaprosił? Tam jest studienka. Teraz ich prowadzimy i idziemy tam do
Ja pójdę
Tak.
Panie nie pójdę, bo się tam grają. Ja nie panu szybko.